Na jeden z naszych wakacyjnych wyjazdów wybraliśmy polskie morze. Celem podróży była trasa wzdłuż linii brzegowej Morza Bałtyckiego. Wyjazd nie był zaplanowany od A do Z. Postanowiliśmy na spontan co do miejscowości, w których będziemy nocować i spędzać czas. Pierwszą nadmorską miejscowością było Osłonino, gdzie spaliśmy w busie dosłownie metr od brzegu morza. Cudowne uczucie, gdy możesz obudzić się rano i wypić poranną kawę, patrząc na morze, a wokół cisza i spokój. Na naszej trasie znalazła się również Gdynia. W dalszą podróż wybraliśmy się na Hel. Po spacerze po porcie i plaży postanowiliśmy podjechać Meleksem na parking, gdzie zostawiliśmy busa. Poznaliśmy wtedy miłą i sympatyczną panią, która miała nas tylko podwieźć do auta, a pokazała nam helską latarnię, smutne drzewo, przewiozła nas po porcie oraz zaproponowała nam miejsce, gdzie możemy nocować. Ciężko znaleźć na Helu miejsce do spania na dziko, a za miejsce, gdzie spaliśmy, zapłaciliśmy 15 zł. Nie mieliśmy w planie spać na płatnych parkingach, ale i tak było warto. Naszą ostatnią nadmorską miejscowością w naszej podróży były Karwieńskie Błota, gdzie w sumie mimo weekendu udało nam się znaleźć fajne darmowe miejsce na prysznic, obiad oraz darmowy nocleg. I zostaliśmy tam aż dwie noce. Wracając do domu jechaliśmy przez sam środek pięknych i malowniczych Kaszub. Po drodze korzystaliśmy z aplikacji Park for Night, wspieraliśmy się również grupą biwakową i grupą karawaning Miejsca na Dziko, które są na Facebooku. Cała podróż kosztowała nas około 250 zł, jest to koszt paliwa plus jedzenie, które i tak byśmy musieli kupić, będąc w domu. Zrobiliśmy około 900 km, wyruszając z Gniezna.
Nadeszła
Nadejszła wiekopomna chwila.
Tak.
Śniadanko.
Dobra, jem już. Już.
No właśnie, Duś, jedz to śniadanko w końcu. Jak się podobają wakacje?
Super.
A może? Nie ma.
Ła, mam wolną dupę. Dobra, chodź, odpalimy drona, Nadia. Odpalimy drona.
Mama! Już. Już?